On już wie. On już wie, że dzisiaj jedziemy traktorem. Dawno nie jeździliśmy, ale pojedziemy. Jest pięknie, zobaczcie tylko. Chętnie bym zrobił kulik. Zobaczcie, jaka jest nawierzchnia, no idealna. Gdzieś tutaj na jakichś uboczach, ale nie mogę, bo mam kontuzję. I dzisiaj mamy środę, a w poniedziałek będę miał już operację. Ale do tego wrócę niedługo. Jadę po Michała, żeby mi pomógł rozładować nawozy, bo przyjedzie część nawozów. Nie wiem, czy dobrze robię, pewnie źle robię. Że kupuję je teraz, bo ja zawsze wszystko robię odwrotnie niż powinno być. Ale o tym też zaraz, także do zobaczenia później. Dobra, jesteśmy. <laughs> Kurwa, traktor mi nie odpali jeszcze. Tak?
Kurwa.
Ja to jestem kurwa zajebisty.
Spokojnie. Spróbuj jeszcze. On nie ma żadnego podgrzewania świec?
Mi to... Ma, ale on nie chce kręcić za bardzo.
Dobra, nie męcz go. A o której ten ma być?
O 11.
Który?
13. Ja to muszę jeszcze dzisiaj wrócić z prostownikiem.
I coś po co?
Bo nie może być rozładowany akumulator.
Aha.
Dobra, pół godziny później. Chwila. Chyba świecę muszę wymienić. Ale i akumulator trochę podupadł. Stał.
Już?
No. Już.
Do stodoły na razie. Jestem w drodze. Michał pojechał traktorem. Dlaczego nie ja jadę traktorem, a Michał? Michał też ma <laughs> chorą nogę. Oczywiście nie ma w tym nic śmiesznego, tylko taki śmieszny zbieg okoliczności, że ja mam prawą nogę i on ma. Tylko że jego nie boli, on tam jest powiedzmy sprawny. A ja mam pękniętą łąkotkę, nie wiem, czy to już wcześniej mówiłem. I w poniedziałek mam operację, dzisiaj jest środa, pewnie to już też mówiłem. I nie chcę jej nadwyrężać, nie chcę, żeby tam jakiś stan zapalny się zrobił, żeby jakiś obrzęk był. Chodzę o kulach, albo o kuli, zależy czy mi wygodniej jest, czy nie. Jak nie muszę nic nieść, no to raczej o dwóch chodzę. A więc tak to. <clears throat> Nawozy właśnie przyjechały jakieś 15 minut temu, czyli punktualnie z Timagro. Nie są to wszystkie nawozy, które będę stosował, ale powiedzmy na razie musiałem wziąć część, reszta dojedzie później. No tak wyszło, że nie mogę na raz wziąć. Są to kwestie finansowe, bo wszystko jest u mnie zamrożone w towarze. No i dlatego nie mogę tego wszystkiego poopłacać, prawda? Bo nie będzie za co żyć, a tym bardziej, że w tej chwili ta operacja, którą będę miał, będzie to operacja prywatna, będę musiał za to wszystko zapłacić. Już zapłaciłem dużo za te badania i za to wszystko. Jeszcze będę musiał zapłacić za operację, bo niestety na fundusz w naszym pięknym kraju, na CITO, tak jak jest to w moim przypadku, dostałem skierowanie na CITO i termin za rok. Kumacie to za rok. Pęknięta łąkotka, mam chodzić rok jeszcze, męczyć się, żeby się doczekać terminu operacji na fundusz. Nie muszę chyba tłumaczyć tego, że w takim wypadku stan tego narządu, czyli łąkotki, jak ktoś nie wie, to wygooglujcie sobie, nie chce mi się tego tłumaczyć, co to jest. Stan tej łąkotki będzie jeszcze gorszy i prawdopodobnie obniżny, na pewno obniży to skuteczność zabiegu, że może się nie udać, prawda? No bo czeka mnie szycie tego, będę musiał mieć to zszyte. Oczywiście pewien czas będę unieruchomiony, będę musiał mieć prostą nogę w takim nie wiem czym. No zobaczymy. I powiem wam tak, jeżeli coś was boli, jeżeli jest Jest coś nie tak, idźcie kurczę do lekarza, żebyście nie skończyli jak ja. Ja rok jeszcze chodziłem, rok, okrągły rok chodziłem z tym i myślałem, że mi to przejdzie. No i kolejna sprawa, nawóz nie będzie u mnie, tylko u Michała, bo ja za bardzo nie mam tam miejsca u cioci na podwórku. A Michałowi to nie będzie przeszkadzało, więc sobie skorzystam z placu. O, jakoś to będzie. Aha. Nie, chodź tu. O tu. Chodź tu. O tam.
Na niego może nie stawiaj, bo jak śnieg stopnieje, worek się przechyli, to się wyjebie.
Tam można?
Tak, tak, tak. Nie da rady, bo ten worek stoi.
Dobra.
Kizeryt rozerwany. Oj, nieładnie, nieładnie. Dobra, co my mamy tutaj? Mocznik 3 tony po 500 kg, czyli 6 big bagów. Cena brutto 4250. Nice. To jest ten z inhibitorem polski. Polski mocznik puławski. Też tam w woreczkach 100 kg wyszło 4280, 3 dychy na tonie drożej w woreczkach. Kizeryt Kali. Kali, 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 2 tony, 2330 za tonę. I dostawa 184,50. Łącznie 18 zł. 18 zł. A fajnie by było. 18 022 zł 50 groszy. Tyle kosztowały te nawozy na razie. To będzie połowa nawozów, <clears throat> bo druga połowa będzie brana później. No i tak to kurczę. A więc mam azot na drugą dawkę. Jako pierwszy przyjechał. <laughs> Saletra przyjedzie później. No i kizeryt. Kizeryt będzie jeszcze w lutym rozsiewany. Tak myślę, że już wrócę do sprawności w lutym. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie wiem, 2-3 miesiące pewnie z tym będę się bujał. Jeszcze zobaczymy. I tak to. I powiem wam, czy dobrze zrobiłem, czy nie. Właśnie się zastanawiam, o co chodziło, o co mi tutaj chodzi. Czy te nawozy stanieją, czy nawozy podrożeją, no bo jak na razie na przetrzymaniu pszenicy i rzepaku, bo przeżyto wyjechało, jestem 10 tysięcy w dupę, nie? Nie dość, że z 15 czy 18 tysięcy poszło w stodołę, żeby to ogarnąć. Tak łącznie, liczę tak chyba z 18 się zamknąłem. Bo to się tak wydaje, tutaj trochę betonu, trochę tego, trochę tamtego i tak to naleci. Tutaj dojechać, ja liczę ze wszystkim, z przyjechaniem, z cementem, no ze wszystkim. To co musiałem zapłacić, żeby ta posadzka powstała, także tak z 18 myślę, mniej więcej by to wychodziło.
No i tutaj pani z balkonikiem przechodzi. No. <laughs> Zrozumienie kierowców. <laughs> Zrozumienie kierowców. Pan puścił, tu było przejście dla pieszych. Pan puścił panią albo pana, nie wiem, dobrze nie widziałem. Z balkonikiem i z kulą też inwalida jak ja, żeby sobie przez przejście przeszła. No i stał. Ja dojechałem, no to też się zatrzymałem przed tym przejściem. A pani stoi, patrzy się na nas, czy tam pan? Na mnie, na tamtego gościa i jedźcie sobie. <laughs> Kurde, no. No to po co myśmy się zatrzymywali? No ale nic, śmiesznie. Wracając do tematu. Straciłem w tej chwili na pszenicy i na rzepaku, dlatego że przytrzymałem aż tyle, bo myślałem, że będzie teraz lepsza cena, dlatego tyle trzymałem i jeszcze liczę na to, głupi, że się podniesie. Straciłem dychę. Gdybym sprzedał rzepak powiedzmy w żniwa, albo delikatnie go przetrzymał, tam po te 3000 bym go puścił. I pszenicę gdybym wypchnął, jak było po 1420 chyba nawet, czy lepiej, 1440 nawet netto, no to bym wygrał na tym. A tak około dychy, może nawet już i lepiej, bo to wszystko idzie w dół. Jestem w tył. <laughs> Kurczę, zawsze wszystko robię odwrotnie, dlatego się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem z nawozem, że go teraz wziąłem. Ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Myślę, że nie tylko ja mam ten dylemat, czy dobrze się zrobiło, czy źle się zrobiło, czy kupować teraz, czy kupować po nowym roku. No, jak wiemy, no ciężko jest ugadnąć, no wiemy to, co było, a to co będzie, no to się okaże dopiero jak się okaże, prawda? Rafał, jakie ty mądre rzeczy teraz mówisz. <laughs> Oj, dobra. A więc <laughs> z takimi mądrościami was zostawiam. Więc trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. Do następnego i cześć. A właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć, którego dzisiaj mamy. Na fakturze mam 13. Dzisiaj jest chyba 14.